Witam bardzo serdecznie, tutaj Mister Gotham 335. A to jest gra I'm a PLAYR. Tutaj macie player, player, player. Dobra, więc tak, dzisiaj chcę ją pokazać. Linki, wszystko będzie. O co w niej chodzi? Jesteśmy... Co to było? Jakiś dźwięk mam. Dobra już. Jesteśmy piłkarzami klubu. To miał? To są gryfy, czyli River Park, River Park, River Park. I na razie jestem ostatni. Czy za chwilę będę grał mecz. I no nie wiem, jak to będzie, tak? Ale dobra. O co chodzi w tej grze? Czy jakiś cel tej gry? O, być najlepszym piłkarzem, strzelać jak najwięcej goli. Ja gram od niedawna w to, zagrałem parę meczy. Powiem wam, gra nie jest łatwa, nie? To tutaj mamy sława, piłka nożna ogólnie, czyli trening, nie? Tutaj mamy energię, tu mamy kondycję meczową. Jak będziemy mieli fulla, możemy grać dopiero mecza. Tu mamy kaskę, monety, za które możemy kupić dodatkowe jakieś rzeczy, dodatki, nie? I mamy jeszcze ten, o, kasę normalną. Więc za tą kasę możemy kupować domy, co wam pokażę. Mamy autka, mamy też jachty, nie? To nam tam ileś tego daje. Ja na razie w skuter. Funkcja. Co może dawać? Chyba nic. Aha. To mam teraz w wyposażeniu. Dobra. Mamy skuter, tak? Od początku mamy buty. Ja mam jakieś buty, ale jakby takie na wypróbowanie na parę meczy. O. Chyba te, tak? Nie wiem, aczkolwiek nie wiem, możemy też wypróbować. Nie, te. Sobie próbować nie można. Dobra, walić to. Nieruchomości. Niedługo będziemy stać na moją pierwszą nieruchomość. No niedługo. Dealerzy, czyli autko. Właśnie wcześniej będę miał to autko, zbieram sobie na nie.
No i tyle. Jeżeli chodzi tutaj o sklep. Tu mamy mecz ligowy. O tyle to jest fajne, że nam pisze o przeciwnikach. Chociaż to nie jest prawda i tak. A na dłuższą metę to się nie sprawdza takie: a to oni są słabi tam w obronie, to tam napierajmy w ogóle. Nie, tak nie ma. Dobra. Mamy... A dobra, to potem pokażę ten teren treningowy. Mamy sala trofeów. Chyba wchodzę w to pierwszy raz. Tak to wygląda. Aha, no dobra. Mamy Gillette Sport Science Center. Tutaj możemy uczyć się różnych umiejętności od któregoś tam poziomu. I jest, no jak widzicie, ja tutaj bardziej rozwijam, nie? Jak rozwijamy, tam dostajemy bonusy, które normalnie trzeba byłoby kupić. Strefa wyzwań. Tu możemy się zmierzyć z jakimś kolesiem. Możemy się zmierzyć. Nie jest łatwo ich pokonać. Pierwsze wystąpienie w mediach. O, jak widzicie, to już mam. TTT, kontynuuj. Dobra. Już mogliście mój nick widzieć. Dobra. To co dalej? Trening mistrzowski. Tutaj mamy trening bardziej doświadczony, za który więcej dostaniemy, ale też trzeba dużo punktów energii mieć. No i ostatnie, teren treningowy. Znaczy nie ostatnie, bo jeszcze coś pokażę. To sobie coś damy. Mamy 2 punkty, więc nie zaszalejemy. Coś takiego. Dobra. O. No, come on. Dobra. Mocniej trzeba trochę. Jest.
No, jak widzicie, udało nam się zdobyć 3 puchary. Jeszcze kolegi nie wyprzedziłem. No to. Dobra. Jest też takie coś, teraz to wykorzystam, że zdobywamy po prostu, o, zdobywamy tam za ileś tam, jak wchodzimy dni, zdobywamy jakiś bonus. Ja zostałem 10 kondycji. Mogę dodać 5 sobie, a jeszcze im 5 zostało. Dobra. To tak, tu wszystko pokazałem. Mamy jeszcze komóreczkę, SMS-iki, jak widzicie. Aktualności. W drodze po złoto. Tyle i tyle. O, tu są takie filmiki. Nie wiem, czy będzie coś słychać.
So, would this be the biggest game of the season so far?
Chyba nie. Zobaczcie.
Yeah, it's a massive game, sure. Oh, it's a massive game for the clubs, a massive game for the players, especially
Musi zacinać.
the new lad. No, but I think if they play well, we should do well.
Yeah, it's a massive game.
Pozwólcie, że napiję się.
Massive games demand massive characters. I'm ready, and I hope the rest of the team are ready, but I think we are.
We talk a lot about morale, so how is it?
No, it's very good. No, there's a good spirit here. They all work hard,
No, come on. Tak niestety to jest trochę... Nie wiem, czy zależy to też od neta.
working well together. Martin! Get them working! This isn't a bloody holiday camp!
Just make sure you're getting this.
No, they're good lads. Good lads.
Przy samym końcu się zacięło. Dobra. Właśnie to jest ta gra, ona niedawno dość wyszła, że są filmiki przed każdym meczem, na przykład jakiś filmik w szatni jest. Po prostu gra jest świetnie zrobiona i naprawdę dla mnie jedna z lepszych, która jest na Facebooku i jeden z lepszych takich ogólnie w internecie, które są tego typu właśnie. Więc co? Chyba tyle. Tak, chyba tyle. Teraz idę na mecz ligowy. Życzcie mi powodzenia. I propsy dla Wasiuka. PCO.